Tworzenie i zapis parametrycznych obiektów BIM.
Podczas tworzenia nowego parametrycznego obiektu BIM pojawi się okno wyboru typu elementu, jaki ma zostać utworzony. Z rozwijanej listy użytkownik wybiera branżę, a następnie przypisany do niej element systemu ArCADia BIM. Użytkownik może stworzyć dowolny element, który obejmuje posiadana przez niego licencja programu. Po wybraniu obiektu otworzy się okno właściwości elementu, w którym można zdefiniować wygląd, parametry i ewentualne przyłącza. W menadżerze plików obiekty dla łatwiejszej pracy posiadają podgląd. Przy tworzeniu nowego parametrycznego obiektu BIM domyślny podgląd generowany jest z okna właściwości. Wybiera się go spośród trzech widoków: obraz, rzut lub widok 3D. Po zatwierdzeniu pojawi się okno zapisu z wyborem lokalizacji. Użytkownik może wprowadzić własną nazwę pliku. W tym miejscu można również zmienić domyślny podgląd na własny przyciskiem Wybierz.